Bo w twoich sprawach historia, która pokazuje, że empatia, wrażliwość i pomoc na dłoń mogą zdziałać cuda. Mariusz przez wiele miesięcy mieszkał pod wiaduktem kolejowym w Ursusie. Spartańskie warunki, brak perspektyw, to było najgorsze. Zapragnął wyrwać się z tego miejsca i zmienić swoje życie, ale niestety choroba alkoholowa wciąż wygrywała. Dzięki pomocy wolontariusza Tomka i jego narzeczonej Joanny, Mariusz zdecydował się na detoks w specjalnym ośrodku, stanął na nogi, a dziś ma nie nie tylko dach nad głową, ale również pracę i przyjaciół. Ja zawsze, jak dojeżdżam do pracy kolejką z Ursusa Północnego, tam jest taka nisza i tam. Ludzie, którzy są w kryzysie bezdomności, znaleźli sobie apartament, w cudzysłowie. Ja się tym zainteresowałem i za każdym razem tam, ktoś zawsze był. Nie jestem w stanie pomóc wszystkim, ale z historii na przykład Mariusza wywnioskowałem, że on bardzo chce, on bardzo pragnie pomocy. Tu się nie da, nie, nie, nie da rady żyć. Nie da rady to żyć. Ani nie można się tu wyspać, ani nic. To po prostu jest bez beznadzieja. Jak go zobaczyłam pierwszy raz, to powiedziałam, o nie, ten człowiek musi, musi stanąć na nogi. Widać było po jego oczach, że on chce pomocy. Łzy mi poleciały, bo tak zaczęłam myśleć o Mariuszu, że my sobie siedzimy tu w domu, a on tam siedzi kilka metrów od nas. Słyszy ten y, turkot pociągów, ten hałas, już nie wspomnę o szczurach. On potrzebował drugiego człowieka, który go zrozumie i tak Powolutku, powolutku wyciągałem tego mojego Mariusza z tej odchłani, z tego mroku, z alkoholu. Nieraz było trudno, bo musiałem mu, mu postawić ultimatum, więc wybierał to, co dla niego dobre i to mnie cieszyło, tak? I to był proces i w tym procesie on wygrywał. Codziennie on wygrywał siebie. o wiele lepiej, o wiele lepiej, aby na mnie cześć było i zdrowo. To było dla mnie najważniejsze. Ile ty już nie pijesz od tego momentu? Siódmy miesiąc teraz. Siódmy miesiąc. Bra miesiąc. Brawo, jesteś bohaterem Mariusz. Ładnie, spód będzie miał ładnie, elegancko. Ma swoje miejsce, swoje cztery ściany, ma znajomych, ma pracę. Jest Wyleczony właściwie z, tej, z tego bólu, który miał w kręgosłupie. To tylko cieszy, tak? To tylko cieszy, że, że następny człowiek tak właściwie jest uratowany, żeby się tr tr trzymał tej burty jak najdłużej. Ja zawsze mu mówię, że zawsze wiesz gdzie ja mieszkam i zawsze możesz zapukać i zawsze możemy wzmocnić tą twoją moc takiego, takiego nowe, nowej drogi, nowego życia, nie? Osiem osób w Warszawie zdołałem namówić do... Nowej drogi i te osiem osób jest w trzeźwości i mają swoje domy. Czujesz się trochę szczęśliwy? O, no, to ja o wiele szczęśliwszy. I to no, było no, najważniejsze. Powiem, że no, to jest zupełnie inaczej, zupełnie inny świat, zupełnie wajka. Ludzie inaczej mnie spostrzegają. Ja inaczej spostrzegam ten świat. To jest, jest rewelacja, że tak powiem. Brawo Mariusz. Wystarczy pogadać z drugim człowiekiem i po prostu zdobyć jakąś taką nić przyjaźni, nić koleżeństwa, y, y, zaufania i można bardzo szybko, bardzo szybko wyciągnąć człowieka z bagna. Nie potrzeba schronisk, nie potrzeba y, długoterminowych jakichś nie wiadomo y, y, programów. Mariusz został uratowany tak właściwie w dwa miesiące. I oto on, Mariusz Rzepiński, człowiek, który pokazuje, że chceć to móc. Państwu. Tak, chceć tak to móc. Dokładnie. Jak nie teraz, to kiedy? Hmm, Tej tylko też się teraz, tylko i łącznie teraz. teraz. Nie ma Tylko teraz. Inaczej być nie może tak. I myślimy tylko o, o tym dniu, który jest teraz, czy też coś nie, planujemy? No, planujemy, generalnie przyszłość to jest tylko i łącznie teraz, przyszłość to W zbiera... zostawiamy, odcinamy grubą linią. Tak, jest, dokładnie. Odcinamy i to ostrym, że tak powiem, na bo co, stało, bo co stało za kryzysem bezdomności? To znaczy przede wszystkim był to alkohol. głównie po operacjach kręgosłupa kiedyś byłem bardziej tęgi, bardziej wysportowany, bo zawsze czułem się niezniszczany, że tak powiem, odkąd wpadłem za mały ten kręgosłup, no, uciekałem po tych wszystkich operacjach alkoholu. Nie powiem, że alkohol kiedyś tam nie dominował, ale nie w ten sposób rapotypuła operacja w moim życiu. No I ten alkohol, alkohol, pogłębiająca się coraz bardziej, jakby depresja, coś takiego, i brak pieniędzy, frustracja spowodowała to, że wylądowałem pod tym mostem. No ale potem znaleźli się dobrzy ludzie. Tak, to ja, rozumiem, że ja, ten, ja rozumiem, że ten ferium się bardzo pięknie oglądało kilka minut temu, bo jest to bardzo ładna historia. No, to o człowieku, który, no właśnie, który wygrał. Yy, natomiast ja domyślam się, że, może się mylę, nie wiem, proszę mnie poprawić, że chyba nie jest też łatwo przyjąć pomoc drugiego człowieka. No nie jest to łatwe, nie jest to łatwe na przykład w ogóle się otworzyć przed drugim człowiekiem. Yy, Tomek z kolei jest taką osobą, która jest doświadczona, że tak powiem, w takich perypetiach i bardzo mi nie otworzyło oczy, otworzył mi szczerość, otworzył mi pogląd na świat. Ja się wstydziłem, nawet i teraz się wstydzę występować medialnie i tak dalej, no bo to rodzina, i wiadomo, znajomi. Tomek mi, Tomek mi pokazał zupełnie i... perspektywę tego wszystkiego w ten sposób, no i za to bardzo jestem wdzięczny, bardzo dziękuję Tomkowi, ja nie pozdrawiam, no i dzięki Tomkowi powiem szczerze, że stanąłem, ten detoks, terapia od uzależnień i takiej tak dalej, te mechanizmy, no, udało praca. się. Praca? Tak, praca i udało się. czym teraz się pan zajmuje? Teraz w chwili obecnej yy, yy, dorabiam sobie w budownictwie, z tego względu, że nie mogę tak fizycznie pracować, pomagam znajomym wykańczać dom. No i takie moje marzenie zawsze, żeby tam się rozwijać. Ja po prostu nie lubię pracować gdzieś w zamkniętych ośrodkach, czy tam w jakichś firmach dużych, na godzinach. To nie jest dla mnie po prostu. A tym bardziej przy chorobie alkoholowej jest są różne stany. Ja po prostu nie chcę się zamykać w sobie, nie lubię takich. Nie lubię monotonii, w ten sposób że to ujmę. Czyli więc, co w planach? No, w planach jakaś może własna działalność gospodarcza może jakiś tam muszę zrobić prawo jazdy, bo miałem też zabrane za alkohol, więc odnowić prawo jazdy, jakiś zakup auta i wtedy będę musiał rozwijać jakieś perspektywy dalsze. Tak, ja to widzę, wydaje Ale wie pan, ile nie. osób teraz to słyszało? Tak. I że to już słowo się rzekło i że tak teraz trzeba. Tak. Także nie ma się czego wstydzić, bo pan powiedział wcześniej, że że, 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 że wstydzić się i występów tak. przed kamerą i mówić o tej swojej historii, a przecież jest pan przykładem yy, człowieka, który który walczy o siebie? No dziękuję, walczę. Ja też dla innych. Tak, ja, to ja wiem o tym, no, ale to jakby to nie było, no jest to jakaś tam ujma. E, walczę. Ja codziennie walczę, nie walczy, pani, ja sobie tak sam sobie wspieram sobie, że ja mam dwie choroby. E, jedna to jest złamanie kręgosłupa, jest chorobą niewelczalną, Gdybym miał do końca uraz, do końca bólę, do końca będę musiał brać życia, że tak powiem, tabletki styrowe. Drugą moją chorobą jest alkoholizm, z którym tak jak to kiedyś nadmienił. Nie ma sensu walczyć, bo z tym się nie wygrywa, jedynie można to podleczyć, tak? I ja już się do tego przyzwyczaiłem, mam nadzieję, że jest jakoś dojrzałem emocjonalnie, że po prostu to w tym brogiem trzeba walczyć. mówi, no. więc, mm. więc myślę, że jakiś chyba taki najważniejszy etap jest za Panem, prawda? No najważniejszy tak. Najważniejsze etap to, to był to właśnie, jak Tomek mnie yy, postawił na nogi, że tak powiem, ten detoks, jakieś takie silne postanowienie. No, i przede wszystkim to jest to, to że to jest człowiek, który jest otwarty, szczery. I, no, i bardzo dużo ludzi mi pomogło. I to jest też duża motywacja, więc nie zamknęłem się na ten świat jakoś tak inaczej, tylko szedłem do przodu, parłem to jakaś determinacja, i taka była, że jestem tu, gdzie jestem dzisiaj. Jakieś złote rady dla y, innych osób, które wciąż y, nie mogą przejść na tę, powiedziałabym, dobrą stronę życia. Dobre rady, co, bo każdy jest indywidualnym człowiekiem, każdy na przykład, inaczej przechodzi grypę, inaczej przechodzi, ma tak, każdy ma inną historię, każdy ma inny charakter, Czy podchodzi do tego emocjonalnie mniej lub więcej, przede wszystkim się nie poddawać, jakiś optymizm i nic więcej, ja więcej nic nie dodał jak optymizmu i, I optymizmu i W takim tak. razie życzymy dużo uśmiechu, dużo Dziękuję. zdrowia. I, Proszę walczyć dalej, trzymamy tak, za pana. Jeśli jakby mógł coś dodać, jeżeli bym. Proszę bardzo. Bo tak na, takie małe spełnienie moich marzeń zrobiliśmy z moich kuzyn i moi koledzy tam z Anglii zrobili taką stronę internetową, to jest strona rzutka.pl, tam jest z dopiskiem. Zbiórka.pl, przepraszam, z dupiskiem Mariusz-Zrzutka.pl. No i zbieramy właśnie na te prawo jazdy, na takie rzeczy. Dla mnie, żeby otworzyć tą działalność gospodarczą, żeby ktoś by mógł, to z całego serca by był wdzięczny za pomoc w ten sposób. mamy za Pana kciuki serdecznie. Dziękuję. dziękuję serdecznie również za wizytę w studio Twoich spraw. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w programie, jeszcze przez godzinę czekamy na Państwa telefony cały czas. Oczywiście czekamy też na Państwa wiadomości mailowe. Anna Łodakowska-Somaini, dziękuję, że byli Państwo z nami i do zobaczenia. Sportowe podsumowanie tygodnia w Warszawie i na Mazowszu. Nie tracimy czasu, startujemy. Aktualności i osobowości prosto z boisk i stadionów Warszawy i Mazowsza. Zaczęłyśmy brązem, w sprzęcie drużynowym i też otworzyłyśmy worek medali dla całej kadry polskiej. Co się wydarzyło, a na co warto poczekać? Plan miałem taki, żeby tylko przegalopować aktywnie parkour. Udało się wygrać. Sport w TVP3 Warszawa. Premierowy odcinek programu już dziś na żywo o 20.00. Tomasz Gerlach, witam Państwa i zapraszam na magazyn sportowy z boisk i stadionów Warszawy i Mazowsza. Nie tracimy czasu i zaczynamy. Dziś w naszym programie spotkanie z badmintonistami ABRM Warszawa, którzy z przytupem zaczęli rozgrywki Ekstraligi. Już za chwilę pojawią się oni w naszym studiu. Najpierw jednak podsumowanie najważniejszych wydarzeń sportowego tygodnia w Warszawie i na Mazowszu. Siatkarze projektu Warszawa nabrali wiatru w żagle, od kiedy trenerem stołecznego zespołu został Piotr